Także hej, cześć i siemaneczko, z tej strony vitrox i witam was w czwartym odcinku z Islandersów. Znajdujemy się w naszej tutaj mieścinie nawodnej, <laughs> że tak powiem. I dzisiaj mam wam troszeczkę dużo do pokazania, troszeczkę porobiłem rzeczy. I powiem wam, że to miejsce naprawdę, naprawdę już fajnie zaczyna nabierać kolorów. Jak widzicie, mamy tu już naszą bramę wyłaniającą się zza rogu. No i gdzieś tam widać, że do końca pociągnięte jest to molo. Gdzieś już takie, powiedzmy, listy gończe są powywieszane również. No i gdzieś tam właśnie ta cała miejscowość zaczyna nabierać kolorów, właśnie powywieszałem takie listy gończe. I tutaj, jak widzicie, mamy nowe budynki, tak? Mamy tutaj dwa nowe budynki na dzisiejszy odcinek. Chciałbym tak naprawdę zacząć od pierwszego z nich tutaj, czyli właśnie sklepu z różnymi alkoholami. No po prostu alkoholowy, <laughs> prawda, jest tutaj w tym miejscu. I tak on się prezentuje, jak widzicie, tak to wygląda. Mamy taki wciśnięty tak naprawdę budynek w budynek tutaj i to jest klimat, który właśnie też chcę tutaj mieć przez całość tego projektu tak naprawdę. No i mamy tutaj tak naprawdę dwa budynki połączone ze sobą, gdzieś ten drugi tutaj w ogóle przenika na drugą stronę. Tak to wszystko się prezentuje z zewnątrz, jak widzicie. No i to jest ten budynek, o którym wcześniej mówiłem, gdzie zrobiłem już troszkę go skorupy. Teraz jest on w pełni skończony i jest to właśnie gotowy budynek straży, gdzie właśnie oni tutaj pilnują, żeby ta brama była podnoszona dla odpowiednich statków, które oczywiście przeszły kontrolę u Weroda w tym miejscu, ponieważ ruch jest jednostronny w tą stronę oczywiście w tym miejscu. Jeśli chodzi o ten kanał, jest też kanał tutaj w tym miejscu, no i ten kanał oczywiście będzie służyć na handel w tą stronę. Także tak to wygląda i jest oczywiście jeszcze tutaj większy kanał, gdzie po prostu handel będzie dwustronny. Tak to wygląda. Myślę, że fajnie jest to rozplanowane. Gdzieś tam mamy właśnie tutaj te miejscówki, <clears throat> które będą w przyszłości właśnie w pełni tutaj zabudowane wszędzie, te wyspy wszystkie. No i fajnie, tu już mamy troszeczkę tą pierwszą wyspę zabudowaną, tak jak chcę mieć zabudowane właśnie wszystko tutaj. Myślę, że naprawdę fajnie to już wygląda i gdzieś zaczyna to już spójnie właśnie działać i tworzyć nam takie fajne miasto, fajną lokację. Dobra, zabierzmy się w takim razie do oglądania tutaj pierwszego budynku. Jak widzicie, troszeczkę detali tutaj doszło w międzyczasie. No i mamy przede wszystkim też takie detale, jak na przykład właśnie to, jakieś okno zabite dechami w pełni, które kiedyś było oknem, teraz już nie jest. Budynek na przykład zmienił właściciela albo coś takiego. No albo jego tutaj mm, przeznaczenie się zmieniło. Tutaj jeśli chodzi o nasze molo, ono właśnie idzie do tego miejsca. Mamy tutaj takie wzniesienie lekkie, mamy, mamy też mały tutaj taki balkonik powiedzmy przy właśnie bramie. Troszeczkę jakichś gratów oczywiście, no i tutaj jest takie jakby wewnętrzne przejście między budynkami. Mamy tutaj właśnie wejście do naszych strażników. No i tędy można się udać również tutaj w tą stronę, no i też tędy z powrotem właśnie do Weroda, na jego tutaj włości, jak widzicie, tędy też się można tutaj śmiało przemieszczać. Zastanawiam się, czy troszeczkę też nie urozmaicić tego miejsca, bo troszeczkę się też wydaje takie puste póki co teraz. Zobaczymy jeszcze w przyszłości, może coś tutaj wrócimy trochę jeszcze do tego miejsca, jak będziemy na przykład coś robić tam. Ale to się jeszcze ogarnie. W każdym razie właśnie w tym miejscu mamy takie właśnie fajne wewnętrzne przejście. No i na przykład tutaj będzie od razu przy tym budynek szedł i tak dalej w przyszłości. Także tutaj dlatego też powstało takie wewnętrzne przejście. I ono nam będzie pozwalać właśnie przejść na przykład tu, do tego miejsca. I w tym miejscu, tutaj jeszcze muszę sobie to zmienić. I w tym miejscu właśnie będzie taki zakręt i tutaj w przyszłości planuję zrobić taki bardzo ciekawy, jakby pchli targ, coś takiego. Będzie tu po prostu takie targowisko podziemne, ponieważ znajdują się aktualnie pod ulicą, która tutaj idzie u góry. No i właśnie będzie tutaj takie podziemne targowisko i mam już troszeczkę na nie pomysł. Myślę, że możemy się tym zająć na następny odcinek. Nie wiem, możemy zacząć to przynajmniej na następny odcinek, bo nie wiem, czy będzie to miało sens, kiedy nie mamy tutaj żadnych budynków jeszcze dookoła. Um, bo jednak właśnie ma to być zamknięte między tymi wszystkimi budynkami, taki właśnie pchli targ, gdzie będzie można tutaj przejść, no i też wyjść gdzieś w dalszych terenach, powiedzmy właśnie na górę, czy coś takiego. W każdym razie wracamy tutaj do naszego molo. No i zacznijmy sobie właśnie od tego budynku, który jest oczywiście alkoholowym. No i wchodząc do środka, jak widzicie, tak się prezentuje tutaj całość. Myślę, że dosyć taki ekskluzywny wygląd, taki elegancki dosyć. Mamy tutaj właśnie na wejściu taką specjalną szafkę na droższe alkohole i bardziej ekskluzywne. Tutaj taką typową, powiedzmy, szafę na alkohole i inne takie rzeczy. No i tutaj cała ściana praktycznie jest na to przeznaczona też na przeróżne butelki sprzedawane rocznikami czy nierocznikami i tak dalej, i tak dalej. A po prostu tutaj już jest to za ladą, więc po prostu tutaj sprzedawca oczywiście musi sięgnąć po konkretne rzeczy. Te są powiedzmy takie tańsze, bardziej dostępne i tak dalej. No tutaj troszeczkę bardziej ekskluzywne, takie fajnie też na wejściu, ale też właśnie takie mm, gdzieś tam bardziej pilnowane, że tak powiem. Jest tego mniej zdecydowanie tutaj, ale też są troszeczkę lepszej jakości. No i tutaj są też gdzieś u góry na pewno też są o jeszcze lepszej jakości alkohole. No i w tym miejscu mamy tak naprawdę takie tajne przejście, jak widzicie. Tutaj, jeśli o to chodzi, jest to taka jakby fejkowa atrapa mm, tych tutaj regałów i ona służy właśnie jako drzwi, które można otworzyć, właśnie popchać gdzieś tam i zejść tutaj do takiego specjalnego małego magazynu właśnie, gdzie przechowywane są takie najlepsze absolutnie cudowne w ogóle alkohole i tak dalej, które nie są też do końca legalne, może są na przykład jakoś doprawiane w jakiś sposób specjalny, nie wiem. W każdym razie ma on tutaj właśnie swój taki specjalny magazyn, jeśli o to chodzi. <clears throat> Myślę, że też taka fajna sprawa i zastanawiam się też, czy na przykład nie zrobić tego też tutaj na tej ścianie, bo myślę, że można by to tutaj tak zrobić. No, myślę, że nie byłoby z tym aż takiego problemu. Tutaj po prostu trzeba by jeszcze to zabudować i byśmy mieli po prostu tak, taki składzik na każdej ścianie tak naprawdę, troszeczkę więcej tego i myślę, że to jak najbardziej będzie spoko klimacik tutaj dawać. Możemy dodać ewentualnie jeszcze jakieś tutaj pojedyncze miejsca, powiedzmy puste na przykład, czy coś takiego. Troszeczkę światła. Dobra, no i mamy tak naprawdę całe miejsce skończone. Jeśli o to chodzi, jeśli chcecie właśnie zobaczyć, jak tworzone są te miejsca i w ogóle, zapraszam serdecznie na live'iki. Ostatnio odbył się live właśnie w... kiedy to było? W niedzielę, tak? W niedzielę chyba się odbył live, tak. No i kolejny live odbędzie się właśnie jutro, także zapraszam na live'iki. Tutaj na live'ikach sobie właśnie troszeczkę budujemy, czy tutaj, czy właśnie gramy jeszcze na Remcrafcie. No i one się odbywają oczywiście na Twitchu, linki macie oczywiście w opisie, także serdecznie zapraszam do obserwowania. A teraz tak, jeśli chodzi o to, to wszystko z tego miejsca. Mamy tutaj jeszcze jakieś właśnie obrazy czy coś, możnowładca oczywiście też wyeksponowany. No i tutaj belki również, fajny taki mm, pomysł, też szczury tutaj mają swoje miejsce. No i też właśnie fajnie światło gdzieś tutaj jest z tego miejsca dawane. W ogóle te lampy bardzo fajnie wyglądają i myślę, że fajnie też pasują do klimatu, generalnie, który tutaj chcemy utrzymać. Dobra, lecąc dalej, mamy już kolejny budynek, ostatni dzisiaj na liście i jest to właśnie budynek straży, która tutaj będzie patrolować tereny czy coś. Wchodząc do środka mamy pierwsze co oczywiście wejście na kuchnię oraz jadalnię dla naszych tutaj strażników, yy, którzy będą mogli tutaj właśnie przyjść, biesiadować i w ogóle w dużym gronie, właśnie taki duży stół też na takim wyciągnięciu troszeczkę. No i też oczywiście obraz mo-, możnowładcy się znalazł, troszkę okien, no i też tutaj półka na jakieś alkohole, czy właśnie tutaj w tym miejscu jakieś takie przybory kuchenne na przykład, czy coś takiego, także tutaj również kolejna jakaś taka szafka, półka się też znalazła. Kuchnia w sumie jest dosyć taka też interesująca, mamy tutaj blaty jakieś grzewcze, czy coś z odprowadzaniem właśnie ciepła do góry. Mamy tutaj też obraz, od, przez który można przejść, ponieważ tutaj przez to miejsce też zapraszani są nie, niekiedy właśnie ludzie, którzy mm, pływają tutaj na statkach. Są zapraszani właśnie przez tą tutaj alejkę od Weroda właśnie do tego miejsca, żeby omówić jeszcze detale na przykład ich przewozu czy coś, jeśli coś na przykład się nie zgadza, albo na przykład po prostu muszą porozmawiać z dowódcą straży, to są przysyłani właśnie od Weroda do tego miejsca. No i tutaj są zapraszani do środka, oczywiście muszą minąć ten cały teren, dlatego też jest obraz, żeby coś reprezentacyjnie powiedzmy też tu było.
No i zapraszani są właśnie do góry, jak widzicie w tym miejscu w ogóle mamy jeszcze takie małe miejsce dla szczurków <laughs> gdzieś tam, troszeczkę pustej przestrzeni właśnie pomiędzy tutaj kuchnią, a właśnie kolejnym piętrem, więc szczurki sobie znalazły takie małe miejsce dla siebie. Gdzieś tam jakiś wentyl powietrzny to jest, czy jak to tam nazwać, nie wiem, od, od tego grzewczego na przykład komina czy coś. W każdym razie idąc do góry, wchodzimy właśnie do takiego miejsca, no i tutaj mamy rozwidlenie na wszystkie strony. Mamy tutaj nawet wyjście, które tak naprawdę nas dokąd jeszcze nie prowadzi, donikąd tak naprawdę, ale jest to wyjście na taki właśnie daszek, który się tu znalazł pomiędzy budynkami. Mamy tutaj trochę much, szczurów i gdzieś tędy, myślę, może w przyszłości będzie dało się tutaj przejść na przykład górą, no i może jakoś poskradać się, żeby dojść tutaj na tą ulicę. Także zobaczymy, zobaczymy. Przyszłość pokaże, jak to wszystko się połączy, ale gdzieś wyjście tutaj zrobiłem. Tak, w tym miejscu zapraszani właśnie są tacy goście właśnie tutaj po schodach. No i następnie tędy na sam koniec do właśnie tutaj biura dowódcy naszej straży. Także w tym miejscu dowódca straży ma swoje biuro, ma on tutaj jeszcze jakieś księgi, różne szafki, zapisuje też różne rzeczy, no i tutaj też oczywiście brudne jakieś siedzenie czy coś potargane. On sobie tutaj, petent, siada na takim drewnianym krześle, czy na przykład kolejny czeka w tym miejscu. No i tak to wygląda, omawiane są szczegóły tutaj. Takie właśnie biuro. To jest też to miejsce, gdzie na przykład właśnie tu jest ta szafa, a za tą szafą jest to okno, które zostało zabite deskami. Także tak to się tu prezentuje. No i u góry też tak to wygląda i muszę tutaj dać jeszcze takie coś, żeby to <laughs> zakryć. Tak, później się dowiecie, jak to tutaj wygląda, dlaczego to tak jest. I potrzebuję z powrotem swojego źródła światła. Ok, również miejsce na szczurki. Kolejne tutaj belki u góry są. No i dobra, lecimy w takim razie dalej. Tutaj na ścianie mamy jakiś mały składzik na broń. Taką bardziej mniejszą, podręczną czy coś takiego. Też kusze tutaj się znalazły. No i też drabina, żeby na przykład oprzeć tą drabinę właśnie o te półki, żeby dotrzeć do tych górnych elementów tutaj. Także takie też przy przejściu tutaj myślę, że fajnie to wszystko się tu prezentuje. No i z drugiej strony właśnie mamy do, podobny motyw właśnie do domu Weroda. Też mamy takie półpięterko tutaj. No i właśnie w tym miejscu też podwieszane są jakieś rzeczy. Szczurek też się znalazł. No i tutaj mamy taki właśnie mały składzik na broń różnej, różnego rodzaju tak naprawdę. Są sztylety, są miecze, strzały, toporki, włócznie i tak dalej. Wszystko, czego dusza zapragnie, jest w tym miejscu. No i tutaj wyposażenie właśnie naszej straży ma miejsce. Dobra, udamy się dalej. Troszeczkę jest tu ciemno, ale myślę, że w sumie nie aż tak. Jakbym sobie wyłączył, też klimacik fajny się tu jak najbardziej tworzy. Chodzę oczywiście z pochodnią, żebyście wszystko widzieli. Gdzieś tam tutaj może jest troszeczkę ciemno. Tutaj zapomniałem dokończyć to miejsce. <laughs> Tak, ale coś, coś się tu wstawi, kiedyś to ogarnę na pewno. Dzisiaj wam tego nie pokażę, ale po prostu zapomniałem tego ogarnąć, yy, to miejsce.
I tak to właśnie wygląda, zejście na dół w tym miejscu, no i tutaj kolejne schody, które nas prowadzą jeszcze wyżej. Wchodząc na ostatnie piętro, mamy tutaj właśnie korytarz prowadzący dalej oraz tak naprawdę jakiś taki hall, można by powiedzieć, który nas prowadzi właśnie do końca tutaj pomieszczenia. Mamy w tym miejscu drzwi, tutaj są kolejne, no i też małe miejsce na granie w jakieś karty czy coś takiego. Tutaj jest wyjście na taki mały balkonik tak naprawdę, który gdzieś tam ma widoki tutaj właśnie na to, co się dzieje tam, na budynki jakieś, które będą tutaj tak naprawdę otaczać gdzieś w przyszłości to miejsce. Także gdzieś każdy, wiadomo, będzie blisko siebie mógł z okna do okna krzyczeć czy coś takiego. Taki klimacik też chcę tutaj mieć. No i tak to wygląda. Mamy też tą drabinę, która wcześniej tutaj była właśnie w-, przy budynku Weroda. Teraz po prostu <laughs> ta drabina, która tu była, tak naprawdę zainspirowała mnie do zrobienia tego balkoniku. Więc jest on tutaj sobie tak, taki balkonik właśnie. No i też w tym miejscu kolejne jakieś tam okna, mm, daszki, nie daszki. Można też sobie po drabinie tutaj wejść oczywiście na ten dach. Po co, nie wiem. No ale taka opcja również tutaj jest dostępna. Wchodząc do środka, tak, mamy jeszcze tutaj oczywiście wejście do naszego, do naszych tutaj baraków, gdzie właśnie cała straż śpi. Razem właśnie z dowódcą. Dowódca również śpi tutaj z resztą straży. Jak, y, prawda, ramię w ramię, bracia i w ogóle inne takie rzeczy. No i również ten sam klimat co w mm, budynku świata alkoholi. <laughs> Tak. Um, mamy tutaj właśnie podwieszany, znaczy podwieszany sufit po prostu z belkami, gdzie mamy właśnie jakieś takie e, zdobienia czy coś, nie wiem jak to nazwać w sumie, mm, z których potem wychodzą właśnie jakieś lampy wiszące. Dużo łóżek, dużo właśnie plecaków też. Możnowładca również ma tu swoje miejsce, stolik, e, żeby sobie pograć, pospędzać ciekawie czas, właśnie kiedy na przykład nie, nie ma twojej zmiany czy coś takiego. No i również tutaj właśnie mm, ciuchy. Dużo, dużo właśnie ciuchów. Dałem tutaj właśnie te bardziej bogatsze, ponieważ stwierdziłem, że tutaj straż musi się ubierać w jakieś mundury, nie mundury, w jakieś tutaj zbroje różne, więc powinni mieć właśnie coś, co bardziej będzie to przypominać, a nie jakieś łachmany czy coś takiego, jak to daje właśnie ta druga opcja właśnie szafy z ciuchami. No i dobra, tak naprawdę to wszystko z tego miejsca. Teraz przechodzimy przez ten bardzo fajny korytarz, który tutaj się stworzył. Myślę, że naprawdę fajny klimacik to tworzy. W ogóle przypomina mi to takie, nie wiem, horrory typu Resident Evil czy coś takiego, gdzie właśnie mamy taki, taki długi korytarz gdzieś z takimi właśnie tutaj drewniany i tak dalej, właśnie tutaj jakieś zdobienia, wszystko, no i takie wysokie, wysoko położone okna, które właśnie przepuszczają tą minimalną ilość światła gdzieś tam do środka. Mega fajny klimat moim zdaniem i tutaj właśnie mega mi to przypomina jakiś Resident Evil czy coś takiego. No, także co, udajmy się właśnie tym oto korytarzem. Mamy tutaj te okna, które właśnie przepuszczają troszkę tego światła gdzieś właśnie do środka.
No i idąc gdzieś tam sobie dalej, przechodzimy tak naprawdę do ostatniego punktu tego budynku, czyli do połączenia właśnie z tym mostem. No, nazywam to mostem tak naprawdę, bo to jest brama, która ma taki właśnie jakby niby most tutaj u góry na drugą stronę. No i tam będzie właśnie też druga część budynku tej straży, żeby właśnie z jednej na drugą stronę też można tutaj było sięgać tak naprawdę. Także też w przyszłości gdzieś tam powstanie druga część budynku straży. No i też będzie odwzorowany tutaj identyczny mechanizm, troszkę taka s**ka czy coś, ale <laughs> nie zwracamy na to uwagi. Um, tak, w każdym razie tutaj sobie idzie właśnie sznur metalowy, gdzieś tam z dołu, właśnie podciągający tą bramę. No i tędy właśnie jest prowadzony i właśnie można go tak jakby, yy, strażnicy właśnie mogą go tak tutaj pchać i tak dalej dookoła i nawijać, że tak powiem, tutaj na dół do reszty tutaj tego łańcucha, która znajduje się właśnie w tym miejscu. W taki sposób mogą podnosić tą bramę, no i oczywiście potem luzować to w, y, odpowiednio w drugi sposób. Także tak to wygląda. Wszystko tutaj ładnie działa, te mechanizmy. No i też w tym miejscu dużo broni się znajduje, żeby była na podorędziu w razie czego również do wzięcia. Także tak się to prezentuje. Możemy też sobie tędy przejść właśnie do tych okien tutaj na naszym moście, tutaj nad, nad bramą właśnie. No i też idąc dalej, tutaj jest druga strona i te dwie strony oczywiście się komunikują, wznoszą bramę oczywiście w miarę równo, gdzieś tam kiedy trzeba. No i tutaj właśnie do tego są przeznaczeni odpowiedni ludzie, kiedy właśnie tutaj reszta gdzieś patroluje z góry. No i też komunikują się ze sobą oczywiście w taki sposób, przez, przez ten most jakby. Także identyczny mechanizm będzie po drugiej stronie, no i tam też będzie druga część tego budynku. No i teraz ostatnia partia, tak naprawdę tutaj jeszcze mamy dojście na ten balkonik, który gdzieś tam w poprzednim odcinku oglądaliśmy. Także tutaj jest dojście również do Weroda, no i też do straży. Także tak to wygląda. W sumie mm, straż ma dosyć bezpośrednie dojście do okna, żeby patrzeć na przykład jak Werod z żoną śpi, bądź nie śpi, wiecie jak to bywa. Um, więc też tak troszkę mało prywatności, ale no taki klimat w mieście, <laughs> a, że tak powiem, no i tak to też wygląda tutaj. Dobrze, to jest wszystko, jeśli chodzi o to miejsce. Mamy oczywiście jeszcze dużo tutaj miejsca, jeśli chodzi o poddasze. Niestety tutaj, jeśli chodzi o poddasze, nie mam jakby żadnego, mm, nie tyle pomysłu, ewentualnie możemy tędy na przykład drabinę poprowadzić. Nie ma po prostu aż tak dużo miejsca, żeby coś tu zrobić. Możemy w przyszłości jeszcze coś pomyśleć, może coś tutaj powstanie, bo poddasze jest jednak duże. No i gdzieś przydałoby się je jednak zagospodarować, niż udawać, że po prostu go nie ma. <laughs> Także tak, tak to się prezentuje. No i wszystko mamy tak naprawdę właśnie obczajone. Tu jeszcze jest jakieś małe okienko z widokiem.
No, także całe dwa budynki myślę, że wyszły naprawdę fajnie, mega mi się podoba właśnie, że co chwila tutaj ten poziom jakby wzrasta, obniża się, wzrasta, obniża i tak dalej. I cały czas jest po prostu coś takie uczucie, że wszystko jest takie ciasne, wszystko jest takie mega dopasowane, że gdzieś tam nie ma to troszeczkę sensu, że to przechodzi nad tym, to przechodzi pod tym, to przechodzi przez to i w ogóle jednak jest na wszystko miejsce. Klimat zachowany jak najbardziej, takiego klimatu chce się tutaj trzymać w mieście. No i tak naprawdę wypowiedzcie się, co sądzicie właśnie o dzisiejszych dwóch budynkach. Czy na przykład chcielibyście coś tutaj dodać, czy czegoś na przykład tutaj brakuje, bądź na przykład no po prostu co sądzicie o tych budynkach, o historii, która właśnie z nimi jest związana. Właśnie, mm, zanim <laughs> już chciałem kończyć, a nie pokazałem wam jeszcze tutaj góry tego budynku. No, to byłby szybki odcinek, tak. E, jeśli chodzi o ten budynek, zapomniałem jeszcze, że on ma górę, całkowicie. Pokazałem wam sam sklep, nie pokazałem wam góry, pokazałem wam jeszcze to. No, także teraz przejdziemy się oczywiście do sklepu. E, znaczy do sklepu. Sklep jest mm, pokazany, przejdziemy się do części domowej. Część domowa właśnie od naszego sklepu z alkoholami znajduje się w tym miejscu. Trzeba tutaj przejść przez tą właśnie brudną ulicę, która teraz już jest bardziej właśnie rozwinięta gdzieś tam, dokończona, że tak powiem. Listy gończe wszędzie się znajdują. No i tutaj będzie właśnie dalszy ciąg, w tą stronę sobie szedł, gdzieś tam wyżej, spotka się właśnie to potem z tym miejscem. Także tutaj gdzieś jeden budynek na pewno będzie mieć miejsce. No i tutaj pewnie też drugi, także tutaj taka ciasna ulica kolejna będzie. Tutaj mamy tą ulicę na cztery, to będzie na trzy, także może jeszcze ciaśniej, no ale zobaczymy. No i w każdym razie jest tutaj właśnie wejście wyżej i wejście również w tym miejscu jest do części mieszkalnej dla sprzedawcy alkoholi, który jest tam na dole, bo nie ma takiego bezpośredniego wejścia właśnie z tego miejsca na dole, ponieważ ten budynek troszeczkę jest dziwnie ułożony, że tak powiem. No i tak to się prezentuje, wejście jest dopiero w tym miejscu. Tutaj też myślę przylepimy jakiś kolejny budynek, nie wiem czy nie wywalimy finalnie tego okna z tego miejsca, bo możliwe, że po prostu tutaj będzie przylepiony budynek jakiś kolejny mm, się znajdować, no ale to się jeszcze wszystko ogarnie w przyszłości. W każdym razie wejdźmy sobie do środka. No i na wejściu mamy tutaj właśnie jakieś ciuchy, żeby się rozebrać, miejsce, właśnie wazon fajny. Tutaj w ogóle mm, żona tego tutaj właściciela jest taką kolekcjonerką właśnie takich ładnych wazonów, dlatego też troszeczkę dużo jest ich w tym miejscu. No i tutaj właśnie nic szczególnego, miejsce, żeby się rozebrać. No i odgrodzone jest to oczywiście od głównej części domu, żeby jacyś złodzieje z ulicy nie wiadomo jakich rzeczy z domu nie zabrali. Niemniej jednak wazon się znajduje tutaj, no ale tylko tyle. Dobra, lecimy dalej. Wchodzimy tutaj właśnie z tego przedsionka do kuchni prosto tak naprawdę i od razu też fajne tam jest przejście dalej do pokoju, więc widać tak naprawdę całościowo dom.
Również schody do góry nas prowadzą, także wchodzimy, mamy troszkę tabaczki, która się suszy oczywiście. No i kuchnia w tym miejscu, gdzie mamy właśnie piec, który idzie sobie z kominem do góry. Muszę te kominy też dorobić, jak zwykle o nich zapominam. No i tak, kuchnia jest, wszystko jest, prawda, możemy sobie robić w tym miejscu różne rzeczy. No i lecąc dalej, przechodzimy przez właśnie kolejne takie przejście, które troszeczkę przypomina te przejścia z właśnie tego, mm, tego domu straży, że tak powiem, budynku straży. No i przechodząc dalej, właśnie wchodzimy do części jadalnianej, gdzie właśnie jest tutaj stolik rodzinny. Mamy właśnie cztery miejsca, ponieważ dwójkę dzieci posiadają tutaj właśnie właściciele tego sklepu z alkoholem. Tutaj prywatny jakiś właśnie kompleks, że tak powiem, prywatne jakieś tutaj magazyny alkoholowe też znajdują się w tym miejscu. Mały właśnie kolejny jakiś wazonik, czy, czy doniczka bardziej na kwiaty w tym miejscu się też znalazła. No i duże okna wysokie właśnie z widokiem tutaj na kanał, także też właśnie bardzo fajnie to wygląda. Tutaj też jest takie okno troszkę większe gdzieś tam, które spogląda na budynki obok właśnie, ponieważ ta ściana była strasznie, strasznie była jednolita. Stwierdziłem, że też dodam tutaj właśnie jakieś takie okno. Jest trochę też światło w tym miejscu na ciemniejsze dni. No i też oczywiście wsparcie sufitu właśnie, gdzie mamy tutaj dużo pajęczyn. No i też szczurek się znalazł tutaj <laughs> na właśnie kabinecie naszym. Dobra, wchodzimy sobie w takim razie jeszcze do góry. Czeka nas ostatnie pięterko. No i tutaj właśnie takie poddasze. Przy okazji mamy kolejny wazon w tym miejscu. No i na poddaszu mamy tak naprawdę dojście do pokoju sypialnianego od właśnie właściciela i jego żony, tego właśnie sklepu z alkoholami tam na dole. Mamy tutaj tak no dosyć klasycznie. W tym miejscu jeszcze bym sobie wziął właśnie taką, taki wazon i też postawił, ponieważ no kolekcjonerka też musi mieć wazon obok swojego łoża. No i tak to wygląda. Widok tutaj jeszcze na zewnątrz mały, żeby troszkę światła wpadło. Dosyć ciasne pomieszczenie, no ale więcej im nie potrzeba. Troszkę też miejsca tutaj, żeby ogrzać tą górę również. Komin tędy idzie, także też użyte jest to właśnie, żeby ogrzać to miejsce. No i w tym miejscu troszeczkę większy pokój dla dzieci, żeby mogły właśnie spędzać trochę czasu razem, mieć tutaj właśnie swoje łóżka troszkę biedniejsze, no i tutaj miejsce na właśnie jakieś gry czy coś, siedzenie, gadanie i w ogóle. Również w tym miejscu takie same okno sięgające gdzieś na drugą stronę budynku. Dobra, no i to w sumie wszystko, jeśli chodzi o to miejsce. Tak naprawdę, także <laughs> teraz już na pewno wam bardzo dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobały te miejscówki, które tutaj dzisiaj oglądaliśmy, bo moim zdaniem no klimat w tym miejscu jest naprawdę kozacki. <laughs> No, inaczej tego nazwać nie mogę. Naprawdę uwielbiam, jak to miejsce się tutaj prezentuje, zaczyna nabierać kolorów i w ogóle.
No i jest to jednak projekt, który gdzieś tam zawsze chciałem zrobić, jak to mm, miasto złodziei zaczynałem robić, to właśnie coś w tym stylu też miałem na myśli, ale gdzieś poszło to w inną stronę. Tutaj myślę, że mamy perfekcyjne mm, tak naprawdę możliwości dzięki tym wyspom, dzięki kanałom właśnie, żeby zrobić coś takiego, żeby to dopchać do końca, no i mieć właśnie takie różne rzeczy, przejścia, nie przejścia, mm, elewacje przede wszystkim, dużo elewacji, bo to jest y, też tutaj główny klucz, jeśli chodzi o to miejsce. No i generalnie mega fajny, ciemny, brudny klimat właśnie i ciasnotę. Dobra, także z mojej strony to byłoby wszystko. Tak prezentuje się właśnie póki co nasza tutaj pierwsza, że tak powiem, ulica. Także Islandersi mają właśnie swoją, swoje tutaj pierwsze molo w tym miejscu. No i z mojej strony to byłoby wszystko. Do zobaczenia do kolejnych materiałów. Jeśli odcinek Ci się podobał, możesz zostawić oczywiście łapkę w górę, czy jakąś subskrypcję, żeby zostać ze mną na dłużej. Ja się żegnam. Hejos.